Dzień dobry kochani, przychodzę dzisiaj z prezentacją talii do Was. Jest to talia Etheral Vision Tarot. Ja myślę, że to jest jedna z tych talii, których będę używać sporo. Ona jest chyba taka bardzo pięknie zrobiona, <laughs> przynajmniej widziałam zdjęcie i tak wyglądała na zdjęciu. Więc nie będziemy przedłużać, przejdziemy od razu do rzeczy. Takie bardzo pastelowe, delikatne, eteryczne właśnie kolory. Książeczka jest taka, no, bardzo malutka. Podejrzewam, że podstawowe informacje tutaj są. Oczywiście, że tak. No ale o, no talia jest przepięknie zrobiona, już to mogę <laughs> dostrzec. Jeszcze czekajcie, ściągam folię, z czym mam zawsze problem. I przechodzimy do rzeczy. Ok, nie mamy karty wstępu, czyli od razu możemy przejść do prezentacji. Głupiec. Nie wiem, czy to widać, ale tutaj jest rzeczywiście złoty odcień, chyba widać. Mag. Kapłanka. Cesarzowa. Cesarz. Kapłan. Kochankowie. Rydwan. Siła. Pustelnik. Koło fortuny. Wygląda ta postać jak śmierć. <laughs> Także też bardzo ciekawe. Sprawiedliwość. Wisielec. No i tutaj jest śmierć. Przepięknie te karty się prezentują na żywo. Ja podejrzewam, że na filmie to nie będzie tak widoczne, ale one naprawdę prezentują się tak bardzo dostojnie. Umiarkowanie, diabeł, wieża, gwiazda, księżyc, słońce, sąd. O, wszechświat nam poleciał. I co my tu mamy? Coś dodatkowego. Ta pani, ta kobieta trzyma tutaj, jak się mówi, to wahadełko? Dobrze mówię? Ten kryształ z wahadłem. Bardzo ciekawe. Dobra. O, tu jest więcej kart. Okej, jeszcze coś. Nie mam pojęcia, co tu jest napisane.
Ale na pewno się dowiem. Dajcie mi sekundę, spojrzę w książeczkę i do Was wracam. Ok, moi drodzy, zatem są tutaj opisane te karty i teraz tak, jeżeli chodzi o tę kartę, to jest studnia. I powiedziałabym tak, tu mamy napisane astrologiczną korespondencję Gaia, tak bym <laughs> to przetłumaczyła. Studnia jest takim miejscem narodzin idei, inspiracji, transformacji. Wszystkie rzeczy rodzą się z tej stwórczyni, a wiedza płynie swobodnie do tych, którzy jej szukają. Zaraz do Was wracam. Ach, przepraszam Was bardzo. Musiałam odejść na momencik. Dobra, powracam do tematu. Czekajcie, na czym skończyłam. Wszelkie rzeczy rodzą się z tej twórczyni, a wiedza płynie w taki sposób swobodny do tych, którzy jej szukają. Dobra, i co ta karta oznacza? Opiekuńczość, szansa, natura, kreatywność. Pozycja odwrócona, czyli są też opisane pozycje odwrócone w tej talii. Zniszczenie, chłód, zakończenie, stagnacja. No dobra. Okej, tutaj widzę, że to jest artist po prostu, czyli artysta. Ta czcionka taka nie do końca jasna dla mnie była. Wężownik, czyli odpowiednik wężownika. Super. W astrologicznym znaczeniu, tak? To jest ten dodatkowy znak zodiaku. No dobra, więc powiedziałabym tak, że tu jest napisane, że artysta jest takim naczyniem kreacji, czyli ta karta symbolizuje ludzkość, pokazuje, kiedy należy się otworzyć. Jezu, ja jestem strasznym tłumaczem, czekajcie. Na dostępną wiedzę, o może tak, jeśli zatrzymamy się, odsuniemy rozproszenia ludzkiej egzystencji i zaczniemy słuchać. I teraz tak, jeżeli chodzi o pozycję prostą, mamy tu wizjonera, jest tutaj twórczość, pasja, interpretator, pozycja odwrócona, niestabilność, osądzenie, niepokój, chciwość. No dobra, fajnie, podoba mi się. No to idziemy dalej. Zostawię te karty w tej talii, podobają mi się. Ja zazwyczaj gdzieś tam wyrzucam te <laughs> dodatkowe karty, szczególnie w czytaniach prywatnych, ale no to jest całkiem fajne. Dobra, król kielichów, królowa kielichów, rycerz kielichów, paź kielichów, as kielichów, dwa kielichy, trójeczka kielichów, cztery kielichy, pięć kielichów, sześć kielichów, siedem kielichów. Strach ma wielkie oczy, maska, no to jest wszystko możliwe. 8 kielichów, 9 kielichów. Widzicie, w tej dziewiątce kielichów widać, że takie szczęście trochę na pokaz. Ja nigdy nie widzę faktycznie takiego prawdziwego szczęścia w dziewiątce kielichów i spełnienia. Ja zawsze mam wrażenie, że to ma robić wrażenie, że kogoś tam próbujemy oszukać trochę. 10 kielichów.
Król denarów, królowa denarów, rycerz denarów, paź denarów, as denarów, 2 denary, trójeczka denarów, 4 denary, 5 denarów, 6 denarów. Wygląda trochę jak sprawiedliwość, ale to też jest ciekawym aspektem. 7 denarów. No ścinać już czy nie ścinać, nie? Czy jeszcze czekać? 8 denarów, 9 denarów, 10 denarów. Król mieczy, królowa mieczy, rycerz mieczy, paź mieczy, as mieczy, 2 miecze, trójka mieczy, 4 miecze, 5 mieczy. No, zwyciężył, ale jakim kosztem? Wszyscy się od niego odwracają. 6 mieczy, 7 mieczy, 8 mieczy, 9 mieczy. No to wygląda super, naprawdę. <clears throat> I 10 mieczy. Król buław, królowa buław, rycerz buław. Fajnie w dynamice pokazane, mimo tej stabilności tej ilustracji. Paź buław, ahoj przygodo, as buław, dwie buławy, trzy buławy. No właśnie, decyzja, czy ja chcę płynąć, czy nie chcę, czy ja tam wskoczę, czy nie. Trójka buław, idziemy w drogę. 4 buławy, 5 buław, 6 buław, 7 buław, 8 buław, 9 buław, no i 10 buław. Bardzo, bardzo piękne są te karty, naprawdę, one robią wrażenie na żywo, bardzo też dobrej jakości są. Myślę, że rewers też taki bardzo prześliczny, no jest to bardzo wszystko eteryczne. No i jeszcze sobie tutaj wyjęłam księżyc, to już może być bardziej eterycznie. Ja ogólnie tę kartę Wam, przepraszam, tę talię Wam polecam. Jeszcze sobie czytam tutaj, ale naprawdę, naprawdę chcę zobaczyć, z którego jest to roku. Wydaje mi się, że z 2024 roku jest ta talia, więc ona jest, powiedzmy, no nie taka stara, nie? <laughs> Więc pewnie nie jest jakoś jeszcze super znana, chyba że właśnie była wiralowa. No ale ja Wam polecam. Dziękuję za wysłuchanie, pozdrawiam.